Środek gaśniczy F-500 jest obecnie używany nie tylko na największych amerykańskich lotniskach, ale również w zakładach chemicznych i petrochemicznych. Przez jednostki straży pożarnej jest głównie używany do gaszenia dużych pożarów powstałych z udziałem środków transportu przewożących materiały łatwopalne oraz do neutralizacji dużych rozlewisk cieczy palnych, które dzięki właściwościom F-500 stają się cieczami trwale niepalnymi i biodegradowalnymi. F-500 został dopuszczony do użytku również w Europie i obecnie jest w fazie badań umożliwiających wydanie świadectwa dopuszczenia przez CNBOP w Józefowie. F-500 oprócz niespotykanych właściwości gaśniczych posiada szereg innych możliwości zastosowania. Dobre właściwości zwilżające i emulgujące powodują, że roztwory F-500 mogą być skutecznie stosowane w dekontaminacji ludzi i sprzętu oraz do usuwania skażeń chemicznych, do neutralizacji dużych rozlewisk cieczy palnych oraz odgazowywania zbiorników z par palnych i wybuchowych, do odtłuszczania produktów, do usuwania pyłu węglowego z konstrukcji budynków oraz do zneutralizowania zagrożenia wybuchowego pyłu węglowego, do schładzania nadmiernie nagrzanych elementów urządzeń, gdzie wymagane jest natychmiastowe obniżenie temperatury powstałej na skutek awarii w procesach technologicznych, do natychmiastowej redukcji substancji toksycznych zawartych w dymie i poprawienia widoczności w pomieszczeniach zadymionych. Ma to duże znaczenie podczas silnego zadymienia budynków, gdzie prowadzona jest akcja ewakuacyjna ludzi. Do czyszczenia gruntu z substancji ropopochodnych. F-500 chemicznie otacza węglowodór i utrzymuje go w stanie cieczy. W ten sposób molekuły węglowodoru szybciej rozkładają się biologicznie. Ponadto F-500 jest w 100% biodegradowalny, nie powoduje korozji na metalach i nie niszczy gumy np. uszczelek.